Hej, jesteśmy koło osiedla Leśny Dwór, które jest dopiero budowane, ale to osiedle, jak widzicie, ma już zbudowaną infrastrukturę drogową, nawet ścieżki rowerowe. To jest połączenie z zachodnią częścią trasy północnej, która to część nigdy nie jest zakorkowana. Jest tam rzut beretem przysłowiowy do czteropasmowej Alei Zjednoczenia. Ale niestety komuś jest ciągle mało. Jesteśmy teraz od strony Foluszowej i tu jest droga, którą z osiedla Leśny Dwór można dojechać do osiedla Leśnego. I ktoś zapewne wystraszył mieszkańców osiedla Leśnego, że po powstaniu Leśnego Dworu pojawi się u nich o wiele więcej samochodów niż teraz. Oczywiście pojawi się tych samochodów więcej pomimo wszystko. Tutaj mamy Foluszową, która jak widzicie jest bardzo szeroka, ale niestety jest to teren rekreacyjny, ludzie tutaj spacerują, jeżdżą rowerami, tutaj kolejne osoby sobie idą z Nordic Walking na przykład i ta droga jest szeroka. Wystarczyłoby ją wyasfaltować i osiedle Leśny Dwór miałoby już kolejny dojazd do miasta. Ale budowanie tej szerokiej drogi w tym miejscu jest totalnie bez sensu, bo zaraz Wam pokażę dlaczego. Będzie się wbijać w to miejsce. Widzicie drzewa oznaczone do wycinki. I to jest osiedle Zacisze obok zakładu energetycznego. Oczywiście, jak już wiele razy wspominałem, ten parking zniknie. Nie wiadomo, gdzie te samochody się podzieją, ale tutaj będzie ta bezsensowna droga. I tych jabłoni też już nie będzie. A najbardziej głupie jest to, że ta droga będzie doprowadzać ruch do ulicy Zacisze, która w godzinach szczytu jest zakorkowana, teraz jest niedziela. I teraz pomyślcie, jeżeli droga będzie prowadzić do zakorkowanej ulicy, no bo tu jest osiedle Zacisze, duże osiedle, tak, więc siłą rzeczy jest zakorkowane. To czy ludzie z osiedla Leśny Dwór będą karnie stać tutaj w korkach, czy będą szukać sobie dojazdu, na przykład obok osiedla Leśnego, pomimo powstania tej drogi?
Moim zdaniem, jeżeli urzędnikom by naprawdę zależało na rozładowaniu korków, powinni zrobić wszystko, żeby nakłonić mieszkańców nowego osiedla do korzystania z czteropasmowej i ulicy Zjednoczenia, a nie ładować ruch w już mocno obciążoną drogę. Widzicie, teraz jest niedziela, na ile jest samochodów, a w godzinach szczytu tutaj jest bardzo dużo. Dlatego głównie uważam, że ta droga jest głupia i bez sensu. No a niszczenie przyrody to dodatkowa rzecz. A dodatkowym celem budowy tej drogi jest podobno pozyskanie terenów inwestycyjnych, czyli nie dbają urzędnicy o tereny w centrum miasta. Tam przedsiębiorcy mają coraz trudniej, zamykają lokale, bo są coraz większe opłaty, ciężko dojechać, czyli markety na obrzeżach wygrywają. Ale za kolejne miliony z naszych podatków, między innymi z podatków przedsiębiorców, będą pozyskiwać tereny inwestycyjne gdzieś w takich miejscach w klinie zachodnim, zieleni, napowietrzającym miasto. Bo tak ktoś sobie wymyślił, żeby przemielić kolejne pieniądze z naszych podatków, dodatkowo niszcząc przyrodę. Zadałem sobie pytanie o informację publiczną, dlaczego ta budowa jest kontynuowana. Dostałem odpowiedź, że gdyby nie była kontynuowana, to byśmy stracili 65 milionów złotych dofinansowania. To tak sobie pomyślałem, jak ja bym na przykład dostał dofinansowanie na zmianę płci na przykład. Powiedzmy 50 tysięcy, nie wiem ile to kosztuje. I bym powiedział, że nie chcę zmieniać płci. To pytanie, czy straciłbym te pieniądze, czy jednak zachowałbym wiadomo co. Odpowiedzcie sobie pytanie, co stracimy, a co byśmy zachowali, gdyby tej drogi jednak nie było w planach budowy. Dzięki za uwagę.